Tu, tu jestem. Już po spotkaniu? I co, my, my nie będziemy, nie będziemy się widzieć? Co mi?
Nie no, nie, jest super, jest super. Porozmawiałem z panią, która, która jest tam w środku i tutaj mam wodę, żeby nie było. To...
Sprawdź wakacyjny obóz na Case Drop kropka E U. Weź udział w evencie i otwieraj niesamowite skrzynie eventowe. Pula nagród to aż pięćdziesiąt tysięcy złotych. Top trzy użytkowników, którzy zbiorą najwięcej waluty eventowej, otrzyma nagrody rzeczowe. Po raz pierwszy podczas wydarzenia odbędą się dwa specjalne giveawaye jednocześnie. Kliknij pierwszy link w opisie i sprawdź najnowszy event.
Dobry panie Robercie, ogromna przyjemność, że możemy
Dobry.
Na żywo lecimy w
się z panem
Cudownie,
internecie.
spotkać.
cudownie.
siedem tysięcy osób właśnie ogląda.
Odebrałem maila, no to zareagowałem, no. Wiedziałem, że tu będę.
O, nie, nie wiedzieliśmy, że tak uda się do pana dobić. Pan tutaj na wakacjach?
Jestem człowiekiem dostępnym.
To miło słyszeć, tak.
Bardzo nam miło, bardzo nam miło.
Nie każdy jest tak...
A akurat tutaj jesteśmy w miejscowości Kuna Pelješka, też pewnie mówiliście.
Mhm.
E, to jest konoba, e, czyli winiarnia moich przyjaciół, ponieważ z powodu pandemicznych obostrzeń nie możemy w tym roku zrobić promocji książki mojej. Normalnie to tutaj jak wyjrzymy na zewnątrz, to tutaj normalnie tu były po prostu, yy, to było około sześćset osób przychodziło.
Mhm. Naprawdę. Prosiłbym, żebyś odkręcił tylko ten. Nie, nie jest zakręcony.
Nie, jest zakręcona. A wiesz co, trochę wody sobie też wlewam.
Coś grzmi. Nie wiem, czy wieje też trochę.
Słyszałem, ale podobno są wiatry burzowe tutaj, wiesz? Niestety, będziemy musieli przeżyć. W sensie ja prowadzę, ja kieruję, więc git, więc...
Jaki gracz serdeczny! Daj kurwie miodu!
No tak. Jest!
Au!
Au, jest!
Co się dzieje? No, więc, więc o, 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 ogólnie...
Widzę, że jest... No, no.
Obróć się. Okrę... O, okrężny. Okrężny.
<laughs>
Siad. Łapa.
No jest. Żebyś nie przesadził, ale dobrze. Dogo. Wyczuwam winogron. <laughs> Jesteś kurwa niemożliwy. <laughs> Jak to, jak, jak to Robert, jak to pan Robert Makłowicz zobaczy, to...
Co tak się dziwnie patrzyłeś? Co tak się dziwnie patrzyłeś?
<laughs>
To mówi do mnie jak muszla.
Co, sły... Co słyszysz w tym gyrku?
Brandy lub bimbru. Brandy nie lubię, bimber całkiem lubię. Teraz czas na ważniejsze rzeczy.
Ale słyszałeś, co on mówił o tej rakii, ten pan, u którego byliśmy? Że to...
Sardynek, no sardynki jadłem w sumie kilka razy w życiu, nie, nie jadłem jeszcze sardynek.
Ale jest to. Coś dzieje.
<laughs> Co? Poprawiałem się. Um...
Jaki gracz serdeczny! No to mi się podobało.
Exist. Where is Trevor? No Trevor jakby to zatrzęsła się kamienica. Ale podoba mi się ten nosek. Ja lubię takie. Wiesz co? O kurwa.
Patrz, napić się przyszła.
Bo ci jebnę, kurwa. Bo ci kurwa jebnę.
Napić się przyszła.
O!
Nie. Mateuszku! Mateuszku!
Przestraszyłem się, bo mnie smyrnęła, no.
Na fakturę. I pamiętam to jak dzisiaj, to już była trzecia flaszka chyba w ogóle naszego stolika. I pamiętam Mateusza, jak podszedł do baru po flaszkę. O, aż tak, aż tak, słuchajcie, aż tak. I mówi flaszkę. I to już było tak troszeczkę wysoko. I pamiętam, że podszedłeś do baru, mówisz, że chcesz flaszkę. Kelner stawia i mówi, ale na fakturę. A on mówi, no to jakie dane? Kartka, długopis. I, i stał tak, i kurwa. I z pamięci, z pamięci, w naprawdę ciężkim stanie, cięższym niż ostatnio, z pamięci. Adres, N I P, nazwę firmy, wszystko kurwa na kartce napisał. I pamiętam, jak zadzwoniłeś do mnie później, za dwa dni później. Filip, nie wysłali mi tej faktury. <laughs> Zupa z kamienia. Zupa z kamienia.
Zupa z kamienia?
No.
A kamień słyszałem podrożał teraz. W samochodzie. Wchodziłeś do samochodu, tym got to be twoim. Oczy kleiły się, piekły, jak wchodzisz tylko do samochodu, sprzęt cały poklejony.
Ale, ale, ale dobrze, ale to do, dobry był zapach. Do...
I on mówi, dobra, dobra, wyjdę, wyjdę na zewnątrz i się zrobię.
A ty co robiłeś dzisiaj?
I stoi na zewnątrz jakieś pięć minut, psika się tak. W ogóle nie puszcza tego przycisku, nie? Ja mówię, Bordo, ale czy ty będziesz psikał się pięć minut, czy piętnaście, to już chyba różnicy nie ma, masz jak skorupę. A on mówi, nie, bo właśnie wiatr wiał i lakier nie, do, nie dotarł do moich włosów, ty się akurat w kwestii włosów to się nie wypowiadaj, bo ja się trochę znam. I mówi, wsiadam do środka poprawić włosy.
Tak było.
I siada do środka i dalej tym lakierem. Kolejne pięć minut i grzebykiem. I wiesz, i te włosy już są takie, no tak, no zobacz, zobacz tak to.
No są, są, ale, ale bo to, no tutaj wiatr jest, więc jest, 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 jest.
Sztywne, sztywne jak, jak, jak patyk.
Ale o to chodzi.
I on grzebieniem. Hello? Uh, do you sell glow? Heater? Glow. Glow. Sprzedajcie glow do palenia.
No, polski sklep. O tak, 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 tak.
Um, y, y, jeszcze jakieś wkłady?
Jeszcze wkłady jakieś.
Kolej? Y, dwa zielone, y, dwa czerwone i dwa niebieskie, poproszę. A ty pieniążki mi daj, Byniu.
O. Proszę bardzo. Też tutaj płyną, co?